Marek Kapelańczyk i Piotr Jamroziak. Panowie, dzień dobry ponownie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Nyso.
A powiedz, jak u Ciebie nastawienie?
Mam ochotę powalczyć o pudło w klasie. Jak wyjdzie, zobaczymy. Najważniejsze, żeby być na mecie.
Życzymy sukcesów. Ziemia Nyska, żeby była dla Was gościnna.
5, 4, 3, 2, 1, jedź. 100, 4 plus prawy i 5 plus prawy szczytem nie tnij. Tutaj szczytem nie tnij, 100 szczytem, 5 lewy 80, 5 plus lewy z hamowaniem i 4 plus prawy długi nie tnij, 60.
Ślisko strasznie.
6 lewy, 80, 4 plus lewy przytnij, 40, hamuj, hamuj, 2 plus lewy, nie tnij na główną w lewo. 100, 6 lewy 80, hamuj, 4 plus prawy z hamowaniem i 4 plus lewy i 80. Działa jeszcze?
O, wyścigi rajdowe. Kierownik, menedżer, kierownik, dyrektor.
Ja jestem zastępcą.
<laughs>
Kręć w prawo, panie, bo polecimy w drzewo. Laki! Ścigaj gościa, bo ci łupie.
Bartek nie pije alkoholu, więc raczej nie zagrożę.
Mięso.
A to ja to bym pilnował.
<laughs> Dlatego patrzę, nie?